Przed nami drugie spotkanie piątej kolejki Katowickiej Ligi Halowej, więc na parkiet wkracza druga liga, która w tym sezonie spisuje się na piątkę. Tym razem zmierzą się dwie drużyny o zupełnie innych celach, ale równie dużych ambicjach. Gwiazda Borki walczy o pozostanie w grze i szuka przełamania. Przedostatnie miejsce, zaledwie dwa punkty na koncie i cztery oczka straty do podium to ciężar, który muszą dziś zrzucić z barków. Dla Gwiazdy to być może ostatni moment, aby poważnie zaznaczyć swoją obecność w tym sezonie. Ostatnia porażka dwa do czterech z Silesią Katowice, bezpośrednim rywalem w walce o trzecie miejsce, tylko zwiększa presję. Ale może urodzinowa motywacja kapitana drużyny, Dawida Zborowskiego, pozwoli im sięgnąć po upragnione zwycięstwo. Po drugiej stronie... O, świetnie Leński. Wycofanie do Terleckiego, który zdobywa bramkę dla swojej drużyny. Mamy jeden do zera dla Gwiazdy. Pozostawiony bez krycia napastnik ekipy z Borek. Z asystą kapitan Dawid Zborowski. Ładnie rozegrany stały fragment gry. Nie, i w ostatniej chwili blokuje Wolbić. Zborowski w poszukiwaniu Terleckiego. Zrobili to po raz drugi. Rozświeca gwiazda w piłkarskim firmamencie. Mamy dwa do zera. Identycznie rozegrany stały fragment gry. Identyczny schemat. Zborowski do Terleckiego, który Małyscy. Co wymyśli? Małyska niedokładnie. Ale teraz Leński powinien być gol kontaktowy. Ładny zwód. Stoicki spokój zawodnika z numerem sześćdziesiątym dziewiątym. Robert Leński. Mamy zmniejszenie strat i jeden do dwóch na tablicy wyników. Zborowski. Ten ładnie opanował piłkę. Bulga. Zagranie na lewą stronę. Tu do Rawiaka! Jak on to zrobił? Wydawało się, że piłka już odskoczyła mu za daleko i na wślizgu skierował piłkę do siatki Harpaganu Gliwice. Mamy trzy do jednego. Przekombinowali gracze z Gliwic. Małyska traci piłkę, Bulga, przechwyt. Zborowski na drugiej stronie. Bulga sam kończy tę sytuację. Uderzenie z Kazika znajduje drogę do bramki. Gwiazda rozbłyska coraz bardziej. Mamy cztery do jednego w tym momencie na cztery minuty przed zakończeniem pierwszej odsłony tego spotkania.
Ładnie to zrobił Bulga! Panie Bulga! Co pan robi w tym momencie? Co ty zrobiłeś? Piąta bramka Gwiazdy Borki. Bić rywala na dwadzieścia sekund przed końcem. Gnatiuk, wiatr, traci piłkę. Stadnik, Wolbiś, Zborowski mają ostatnie sekundy. Bulga, Gnatiuk! I łapie Małyska. Świetna interwencja, to jest to, o czym mówiłem. Małyska tych dwóch, trzech goli by nie puścił. I byłoby dwa do jednego, góra trzy w tym momencie. A tak, a tak Harpagan na łopatkach w tym momencie. Przegrywają jeden do pięciu bez swojego kapitana, bez Łukasza Niemca.